Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny polski map tour. Tym razem jesteśmy na mapie Aukrug Homfeld Map. Mapa została wydana przez L S H U B Niklas i A G D M Dimitri Morosow. Mapa została wydana dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na wszystkie platformy. I od razu zapodam sloty na konsolę na wszystkich trzech poziomach tysiąc czterysta czterdzieści trzy. No, dość wysoki jak na sloty. Mam nadzieję, że będzie dość e, ciekawa ta mapa. E, <clears throat> jak widzicie, pierwszy rzut oka jest troszeczkę ciemno. No nie da się tego ukryć. W cieniu jest ciemno. I patrząc później z cieniu na słońce, jest strasznie jasno. No cóż, e, może tak ma być, nie wiem. E, może będzie update do tej mapy, też nie wiem. A, tak jak widać, jest troszeczkę więcej takich rzeczy. Także może to byłby jakiś powód um, przekonwertowanie z P C na PlayStation, na konsolę. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Dobra, mapa wygląda w ten sposób. Nie jest, jest to dość taka dość spora, bardziej skupiona w tym miejscu z budynkami mapa. Jeśli chodzi o początek rozgrywki, no to na początku gracz na poziomie łatwym dostaje obrzeża łącznie, no i z farmami tutaj i z polem. Tu w tym miejscu jest farma. Jeśli chodzi o cenę pól, to zaczyna się hektarów sześćdziesiąt cztery, to mamy osiemset siedemdziesiąt cztery. Teraz zobaczymy coś mniejszego teraz. zero przecinek trzydzieści siedem hektara za dwadzieścia osiem tysięcy, jeden przecinek dwadzieścia dziewięć hektara osiemdziesiąt sześć tysięcy. Tu mamy dwa przecinek osiemdziesiąt trzy hektara za sto dziewięćdziesiąt dwa. Także ceny są takie dość zróżnicowane, ale może być na każdą kieszeń, że tak powiem. Proszę. Małe, duże, średnie, olbrzymiaste. Do woli, jak kto woli. Dobra. Eee, będę musiał mieć latarkę chyba włączoną. Tu mamy stodołę. Eee, dwieście krówek pomieścimy w stodole.
W stodole. W tym. A no. Ale mam zaćmienie. Eee, czemu mi stajnia chodzi po głowie? Nie wiem. To przecież to nie jest stajnia. Obora. No właśnie. Tutaj mamy jeden ze sprzętów na tym podpięty już. Tu też jakiś sprzęt jest. Tutaj co to jest? Jakiś garaż. Mamy kombajn. Tu mam resztę sprzętu z farmy. No i tutaj kolejne miejsca. Jakiś taki zakamarek. I tutaj mamy gnojowice. No dość spory dystans od obory. Hmm. A co mamy po drugiej stronie? Po drugiej stronie jest coś w stylu warsztatu. Czy ten teren należy do nas? Należy. Nie ma znacznika żadnego, jeśli chodzi o warsztat. Może być tylko sama, a no, sam garaż. Czy to jest uprawa, czy to jest trawa? Nie mam pojęcia. Trawa. Okej. Ehm, co tu jeszcze mamy? Aha, tu jest na kiszonkę, ale muszę mieć latarkę włączoną. O, zaraz zrobię sobie coś takiego. Mam tutaj, nie będę musiał kombinować. E, tu mega latarkę sobie weźmiemy. Tą na głowę, o. O, i teraz będzie lepiej. Od razu lepiej. A, to wiem, to trzeba z latarką tutaj pracować. No, nie będę mógł biegać z latarką. Dobra, e, jeśli chodzi o sprzęt, od którego zaczynamy, to mamy tak, mały traktor, a Vario trzysta jedenaście, sto trzynaście koni, a Dobra, tu mamy Steyr sto trzydzieści pięć koni. Później mamy harvester, no to jest ten, e, Deutz-Fahr standardowy, osiem i pół tysiąca litrów pojemności ziarna. No i co to? trzysta dziesięć koni, tak. No, przedni ładowacz dwadzieścia pięć koni. Przyczepa jedna, nie ma pojemności, to pewnie będzie na belę, druga trzydzieści trzy sześćset tysięcy litrów. Tu mamy, e, header do kombajnu sześć metrów szeroki. Tu mamy, e, pług sto sześćdziesiąt koni, wymaga dwa i pół metra szeroki. Kultywator sto czterdzieści koni wymaga i trzy metry szeroki. Latarka to kupiłem ją, teraz też się nie liczy. Mm, przyczepa do headeru. Tu mamy widły do tego przedniego ładowacza. Mm, tutaj mamy rozsiewacz do nawozu trzy dwieście pojemności i czterdzieści dwa metry szeroki. Tutaj mamy rolki sto sześćdziesiąt koni wymagają i dwanaście i trzy metra szeroki, szerokości. Siewnik pięćdziesiąt koni wymaga tysiąc sześćset litrów pojemności na nasiona i trzy metry szeroki. Później mamy ten kultywator mechaniczny sto piętnaście koni i trzy metry szeroki. I to by było tyle, jeśli chodzi o sprzęt. Teraz muszę wziąć. No, to jest przyczepa na bel. O. E, jakiś traktor. O, z latarką nie mogę otworzyć drzwi. O, fajne. Ciekawe. No, latarka jest z, z funkcji jak piła motorowa, także może dlatego. Dobra, ruszajmy w drogę. Co my tu mamy na tej mapie? Czy jest coś ciekawego? Dobra, tutaj pojadę tą stroną. No, to jest jakaś droga polna do jakiegoś budynku. Co tu mamy? Mamy jakąś... Nie wiem, to jest pozamykane. To jest zbiornik na paliwo.
Tu się nie da wejść, zaraz sprawdzę, czy ten teren można kupić. pięćdziesiąt dwa tysiące. Czy teraz można otworzyć? Przecież kupiłem ten teren, nie da się go otworzyć. Aha, drzwi się otwierają. Może od środka się da otworzyć. Zaraz chodźmy. Tu się otwiera tylko drzwi. Jaki, jaki to ma sens? Przełącznik do tej bramy? Nie widzę. Ani światła nie widzę. Nie wiem. Jakiś taki budynek, z którego nie można korzystać. Dobra. E, co tu mamy? Tu ma jakieś silosy. Na kiszonkę tutaj mamy jeszcze. O, tu się da otworzyć. Ten garaż działa, ok, ale tam to nie działa. Pewnie na kukurydzę do zbierania. To zbieramy, można tutaj zrobić hmm, takie, nie wiem, dwa silosy. Jeszcze raz zerknę. No nie da się. Dobra. Budynek nie działa w pełni. Eee, to można to sprzedać w takim układzie. Ok. Czyli ten zbiornik na paliwo, co tam jest, no to trzeba było go sprzedać, żeby sprzedać później to ziemię. Dobra, jedziemy dalej w takim układzie. Zjedziemy sobie tutaj w dół. I pojedziemy później na obrzeże mapy. Co my tu mamy? Tu mamy <clears throat> młyn. Młyn już należy do nas na poziomie łatwym. To się to troszeczkę więcej rzeczy już należy. No i śmigamy dalej. <clears throat> Tam już widać w oddali jakiś budynek w stylu kurnika.
Strasznie to słońce mocno świeci, a cień jest bardzo ciemny. Co tu mamy? Tutaj mamy coś w stylu farmy. Silos. Garaż. Tutaj co to mamy? Jakąś oborę mamy tutaj. sto cztery krówki. A to co to jest? To osobno się jeszcze otwiera? Nie. No i takie są poprzeczki. Tu się otwiera w pełni. Tutaj nakarmimy krowy. Dobra. Tu widać mamy silos na kiszonkę, na obornik miejsce, jakąś wiatę. Tu też jakaś wiata. E, tutaj mamy na, na no. Jejku, jakie dzisiaj mam zaćmienie. E, siuśki, o, że tak powiem. A to co to jest? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Wyglądałoby to jakby jakieś miejsce do e, myjni. E, tutaj jest co jest? Pobór mleka pewnie. No i kolejna taka farma. No zobaczymy, czy ona należy do gracza. No. Nie. To by trzeba było kupić, a to kosztuje dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy. Cały oto ten teren. Dobra. Pędzimy dalej. Czyli są miejsca, co możemy sobie kolejne zakupić, jeśli chcemy e, mieć więcej ziemi albo lub inną farmę. Można sobie też postawić tu jakiś budynek, myślę. No i tu jest jakaś mała wioseczka. A my pędzimy do kolejnego punktu. Teraz, gdzie jadę? Dobrze jadę. Tam dalej, tam dalej muszę jechać. Jeszcze. Okolice, powiem wam, nawet fajne. Fajnie to jest nawet zrobione.
Ciekawe miejsce. Tu też coś mamy. Tu widać jakaś, jakiś silos stoi, jakieś wiaty. Hmm. Czyli stąd, stąd udaliśmy się tutaj. Tutaj kupiłem to ziemię, co to było z tym e, zbiornikiem paliwa. Później tu fabryka. No i tu udaliśmy się w to miejsce, gdzie są krówki, tam kilka budynków. No i tu pojechaliśmy do góry. Teraz jesteśmy w tym miejscu. To miejsce kosztuje siedemdziesiąt pięć tysięcy. Zaraz sobie pożyczkę dobiorę, zobaczymy, co tu mamy. No i tu widać, mamy jakąś e, borę na świnki, czyli chlewik, trzysta świnek tutaj pomieścimy. Tutaj przechowamy sobie ziarna, minerały. No i taka kolejna e, farma, którą można sobie wykorzystać. Po drugiej stronie mamy jakiś punkt. Zobaczymy, co to jest. Z tego co widzę, to chyba to jest tartak. Zaraz się upewnimy. Tak, jest to tartak, który już należy do nas. No i co dalej? No i stąd będziemy na kolejny punkt. No tak szczerze powiem, no to tak patrzę właśnie na te drogi. Tu trochę na tej mapie trzeba będzie poświęcić czasu, żeby, nie wiem, poczek-, poświęcić czasu, no. E, poczekać, aby był jakiś update, bo jest troszeczkę rzeczy, które tutaj wymaga poprawy. Tutaj jest droga do sklepu.
O, tu mamy sklep, sprzęt, e, teren no, dość nawet obszerny. Jest warsztat. Tak to wygląda. Dobra, jedziemy dalej. W sumie tak powiem, jakby bardziej tak poprawić te poprawki niektóre, to fajna mapa nawet jest. Ale to jeszcze nie jest to, co powinno być przy takim, takiej ilości slotów na konsolę. Tak porównując do innych map, to, to jednak tu dużo brakuje. Dobra, tu coś mamy w obu stronach. Widać, tu jest kurnik. I co tu muszę otworzyć najpierw? Nie mogę wejść w to. Zaraz sprawdzić muszę, czy to muszę kupić, czy jak. Hmm, czyli od świnek pojechaliśmy tu w dół, zrobiliśmy sklep. Od sklepu przyjechaliśmy tędy. Jesteśmy w tym miejscu teraz. No nie, to należy do gracza. O, jest. tysiąc pięćset kur tutaj zmieścimy. Po prostu pod innym kątem musiałem się ustawić, żeby włączyć znacznik. E, tutaj mamy, co tu mamy? Jakiś, jakiś garaż jest. Jakiś warsztat. No, fajny warsztat. Taki <clears throat> warsztat na przegląd samochodowy lub rolniczy. Co tu mam? Jakąś fabrykę.
Produkcja nasion. To tu mamy produkcję nasion, a po drugiej stronie mamy produkcję palet. O, to czyli zrobili coś takiego jak na Cornela? Że to będą palety wykorzystywane do produkcji. Może być ciekawie. No i fajne, że budynki należą już do gracza na samym początku. Dobra, idziemy dalej. Widać, wiatraki są. Ciekawe, czy mają jakiś dochód. O, jeszcze zapomniałem, tam na górze jeszcze jest jeden teren, który chyba warto omówić, bo tam dość oddalony na północ jest. Aleja drzew. O, no mamy panele. No zaraz zerkniemy, jak to wygląda. Dobra, czyli stąd mieliśmy tu, tu do góry. Jesteśmy aktualnie w tym miejscu. No, panele należą do nas, są obrzeża mapy. Także może być, że będą e, generować jakiś dochód. No i tu mamy biogazownię. E, biogazownię. Ile ona kosztuje? czterdzieści dziewięć tysięcy, czyli nie jest dużo. Ja zaraz e, skombinujemy kasę. Hmm. I co tu mamy?
Mamy na buraki cięte, obornik i gnojowice. I standardowa jest. Oprócz tego. Dobra. Czyli nie dużo jak za biogazownię, czyli cena jest taka <laughs> naprawdę promocyjna, że tak powiem. Dobra, będziemy dalej. I teraz w kolejne miejsce. Nie wiem, czy by tu sobie nie śmignąć przez te pola. Aczkolwiek, dobra, jedziemy. Już został tylko jeden punkt, który jest też bardzo oddalony na mapie. Znaleźć drogę. Już taka inna droga widać, z płyt zrobiona. Co to było? Czemu tak traktorem rzuciło? Przecież nic nie uderzyłem. Aha, jakaś kolizja jest tutaj. Kolejny błąd. Coś wyskoczyło niewidzialnego na mapie. Wow, fajny klimat. Ekstra. Nie wiem, czy tu miałem skręcić, czy jechać dalej prosto. Tu teraz będzie jakaś droga. Teraz muszę gdzieś skręcić. No, takie ciekawe pomysły tu na tej mapie są wykorzystane. No dobrze, jadę, dobrze. O, jest tam. Widać już tam budynek. Dość sporo trzeba przejechać. Budynek. Duża hala. Znaczy duża hala, duży, duży, duży młyn, że tak powiem. O. Właśnie, młyn. No to wygląda. Co to się dzieje?
Jakaś nie, nieprzyjazna dla, dla pojazdów ta droga jest. I co to mamy? Handlarze zwierzętami. A po tej stronie co mamy? Skup. Ale czy działający, czy nie działający, to ciężko określić, bo nie ma żadnego znacznika tutaj. Znacznik jest tylko odnośnie tego handlarza zwierzętami. Dobra, i myślę, że chyba to wszystko, jeśli chodzi o tą mapę. No, wszystko. Jeszcze zobaczymy, jak to wygląda z góry. Duży byk na dachu. Także jak na razie podsumowując tą mapę, to czekamy na update, na poprawki, bo jest tego troszeczkę tutaj. Jeśli chodzi o pomysł na mapę tego typu, jest bardzo dobry, bardzo fajnie. Teren jest ciekawy, nie powiem. Ale tak jak mówię, no jeśli jest pomysł ciekawy, a kilka rzeczy, które mm, wychodzą na przekór tego, no ciężko grać w niektórych miejscach, chociaż na, na upartego można by było. Nie jest jeszcze tak źle, są czasem gorsze e, rzeczy. Mm, tak to wygląda. Mam nadzieję, że przybliżyłem mniej więcej Wam temat tej mapy. Jeśli tak, to wiecie co robić. A, a ja Was pozdrawiam i zapraszam na kolejny polski map, który już niebawem. Dzięki, na razie, pozdrawiam, cześć.